Okej, panie trenerze. Jutro gramy mecz z Zagłębiem Sosnowiec. Proszę powiedzieć, jaka atmosfera w drużynie przed tym spotkaniem, nastroje bojowe?
No jak zawsze bojowe i, i, i generalnie po tych dwóch porażkach no chcielibyśmy, mimo to, że to już jest już mecz y, z wiosny, to chcemy zakończyć pozytywnie tą, że tak powiem, rundę z dodatkowym tym meczem rozgry- rozgrywanym w awansie, awansem, bo, bo zdajemy sobie sprawę, że, że te dwa mecze nam, y, nie wygraliśmy tych dwóch meczy i chcemy ten ostatni mecz wygrać.
To już trzeci mecz z Zagłębiem w tym sezonie. Jeden w Pucharze Polski, w którym górą byli nasi rywale, i mecz ligowy w Poznaniu, gdzie zrewanżowaliśmy się za tą pucharową porażkę.
No tak, była na własnym stadionie, na takie otwarcie, bardzo dobry rezultat, bardzo dobra gra i myślę, że, że będziemy chcieli zrewanżować się za ten wynik w Pucharze Polski na boisku Zagłębie Sosnowiec.
Po raz kolejny gramy z drużyną, która czuje się mocniej na własnym terenie, podobnie jak poprzedni rywal, jedna porażka na własnym obiekcie.
No tak, właśnie, właśnie yy, zważywszy na to, że, że, że zespół Sosnowca yy, czuje się dobrze na własnym boisku, natomiast my też czujemy się dobrze na wyjazdach, chociaż ta ostatnia porażka może, może gdyby przyćmiła ten, ten obraz, ale cały czas spoglądając w tabelę, spoglądając na yy, zwycięstwa, porażki czy remis na wyjeździe, to yy, zdarza nam się lepiej grać na wyjazdach.